Zacznijmy może od przedstawienia się. Ja nazywam się Michał Brzozowski, oglądacie portal motovoyager kropka p l, a to jest firma wschodząca, wschodząca marka, marka Voge, której możliwe, że jeszcze nie znacie. A dlatego właśnie ja dostałem ten motocykl do testów, między innymi po to, byście poznali te motocykle. Motocykle dalekowschodnie, produkcji, co tu dużo mówić, chińskiej, ale jest ich coraz więcej. Jestem w posiadaniu takiego katalogu, katalogu motocykli na przyszły rok, na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, który udało mi się zdobyć na targach Intermot. Ale żeby było ciekawie, to taki sam katalog w poniedziałek, pewien październikowy, dostałem, wszedłem w posiadanie polskiego katalogu na prezentacji motocykli w Polsce, w Warszawie, właściwie pod Warszawą, w Modlinie, na torze Modlin. Polski importer bowiem też pokazuje gamę motocykli, których już jest całkiem sporo, bo mamy, zobaczcie, Zobaczcie sami, mamy całkiem sporo tych motocykli, motocykli turystycznych, turystycznych enduro, motocykli enduro i motocykli typu naked. Mamy pięćsetki, mamy sześćset pięćdziesiątki, mamy także trzysetki, a nawet na przyszły rok zapowiadany jest skuter S R cztery Max trzysta pięćdziesiąt, więc jest to marka, która naprawdę się fajnie rozwija i bardzo mnie to cieszy, bo też na targach Intermot, na których właśnie ten producent, producent Voge miał naprawdę bardzo bogate stoisko, poznałem bardzo dużo marek, których nawet w tym momencie nie wymienię z nazwy, bo po prostu nie pamiętam. Jedna z nich Tanbot. Słyszeliście o czymś takim? No właśnie, Horwin. Słyszeliście? No właśnie, jest tego coraz więcej, coraz więcej i bardzo dobrze, bo no po prostu fajnie, jak coś na naszym rynku się dzieje, troszeczkę się zmienia. Dobrze, tyle, tyle tytułem troszeczkę przydługiego wstępu. Ten motocykl był zapowiadany przez dłuższy czas i bardzo dużo osób czeka na niego. Wzbudza on bardzo duże zainteresowanie z dwu, z dwóch powodów. Po pierwsze, motocykl ten trafia w gusta Europejczyków, bo jest z segmentu, który jest w tym momencie bardzo popularny, czyli turystycznego enduro, ale enduro przez duże E, bardziej nastawionego na offroad. Natomiast jeśli chodzi o drugą rzecz, to jest to absolutnie właśnie nowa marka, która mm, Ciekawi ludzi. Ja sam doświadczam tego, że podczas testów różnych motocykli, czy biorę Ducati, czy biorę B M W, czy biorę Hondę, Suzuki albo cokolwiek innego znanego, raczej ludzie do mnie nie podchodzą i nie pytają się o motocykl, którym jeżdżę, bo coś niecoś o danym modelu wiedzą, wiedzą o marce i nie wzbudza ona takich zainteresowań. Te motocykle nie wzbudzają takich zainteresowań. Natomiast tyle rozmów, ile miałem na temat Voge'a podczas kilku dni e, testów, no dawno mi się coś takiego nie przydarzyło. Ostatni raz chyba jak któregoś z Indianów y, testowałem, bo, bo tam też te motocykle robią, robią wielką robotę. Każdemu się wydaje, że to jest, że to jest Harley, a to jednak nie jest Harley i panie, co to jest. Natomiast ten motocykl wpisuje się właśnie w gusta e, użytkowników europejskich. I teraz pytanie, czy oczekiwania, które Europejczycy mają wobec tego motocykla, będzie on spełniał. Dostałem ten sprzęt chyba jako pierwszy w Polsce po to, żeby go na taki długi test, po to, żeby go e, po prostu przetestować i żeby to sprawdzić. Jak zwykle przy takich motocyklach dualnych mógłbym podzielić i chciałbym podzielić ten mój test, a właściwie pogadankę na temat tego motocykla na dwie części. Najpierw łatwiejsza offroad, roadowa, szosowa, a potem ta bardziej skomplikowana offroadowa, bo w końcu ten motocykl przede wszystkim ma służyć do tego, by jeździć poza asfaltem. Jak on jeździ na asfalcie? Gra, trąbi, przyspiesza, hamuje. W zakręty wpisuje się całkiem nieźle. Jeśli chodzi o hamulce, mimo tego, że one nie są brandowane tutaj żadnymi jakimiś, jakimiś znaczkami, nie mają nic, to hamują bardzo, bardzo dobrze. No cóż, nie mają dużo do zahamowania, bo ten motocykl gotowy do jazdy waży sto pięćdziesiąt osiem kilogramów. A B S działa, nawet za bardzo, o czym później. No i cóż, jeśli chodzi o wygodę, wygodę jazdy, to jedna rzecz, która w tej wygodzie przeszkadza, bo tak, dziewięćset piętnaście centymetrów wysokość siedziska sprawia, że ten motocykl teoretycznie nie będzie dla każdego, dla osób powiedzmy bardzo niskiego wzrostu, ale osoby rzędu metr siedemdziesiąt, metr siedemdziesiąt pięć już się odnajdują. Zresztą Hubert, kolega poznany tutaj na, w tym miejscu, na tej piaskarni, na której jesteśmy, pojeździł i stwierdził, że ten motocykl rozmiarowo jest jak najbardziej dla niego.
Udało się.
<laughs> No jak?
Maszyna cała, jest bardzo fajna. Przede wszystkim lekka. To fajny wyświetlacz. A B S. Trochę szkoda, że yy, więcej trochę mocy.
Ale, ale, ale wyłączalny A B S.
Tak, jest wyłączalny. Yy, nawet się yy, bardzo wygodnie na tym siedzi. Większą kostkę i będzie super. Będzie latać.
Mówisz, że tutaj przydałaby się w takim trudnym terenie jednak większa moc, prawda? Bo tutaj mamy tam niecałe trzydzieści koni i rzeczywiście na tych podjazdach tutaj, no
Trochę większa moc. Tak. Jest zdecydowanie trochę za mało.
trochę brakuje na dwójce, prawda?
Tak, na dwójce on już mi trochę siada. Muszę mu już przygazówkę robić, ewentualnie redukcję, ale jak robię redukcję, to już mi wtedy zaczyna stawać.
No, no właśnie. No dobra, no ale dziękuję bardzo za, za pomoc w testach.
Dzięki.
Zostałeś testerem Motovoyagera. <laughs> Dla mnie on jest troszeczkę, troszeczkę jednak zbyt mały, niemniej jednak wygoda jak najbardziej jest. Oczywiście oprócz tego, że moje kolana sięgają gdzieś tutaj i oczywiście jak zwykle nie wpisuje się moimi przydługimi kośćmi ud w miejsce, które wymyślił sobie projektant, właśnie przeznaczając je na, na kolana i na, na nogi, na kości udowe. No ale to jest jak gdyby mój, moje brzemię, które niosę już od dwudziestu lat, może ponad. Natomiast jeśli chodzi o wygodę, to jest całkiem fajnie. Mm, owiewka działa, jest taka mm, wypionowana, więc mój daszek mojej, mojego Schuberta E jeden nie dostaje jakichś wibracji nawet przy em, prędkościach powyżej stu kilometrów na godzinę. Natomiast y, motocykl ten zaczyna mocno wibrować, właściwie silnik tego motocykla, dwieście dziewięćdziesiąt dwa centymetry sześcienne pojemności, dwadzieścia osiem i sześć dziesiątych konia mechanicznego i dwadzieścia pięć niutonometrów momentu obrotowego, jeśli chodzi o wartości dotyczące mocy i no, parametrów tego silnika, oczywiście jednocylindrowego. Zaczyna on dosyć sporo wibrować powyżej prędkości dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Przyznaję, nie spojrzałem na ten wyświetlacz, nie, nie, nie pamiętam, ile to jest obrotów. No ale od dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę te, te wibracje już są takie znaczące. No i fajnie byłoby, żeby były mniejsze, ale z drugiej strony wcale nie, ponieważ ten motocykl na tych oponach, na których on wyjeżdża, opony są produkcji chińskiej, bo to jest jakieś Tisun, Tyson, coś takiego. No nie jest na pewno, nie powinien być na pewno demonem prędkości, nie powinniśmy tutaj mu odwijać, jeżeli by się nawet do takiej prędkości roz, rozpędził typu stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, nie powinniśmy takiej prędkości osiągać. Natomiast y, przeszkadza nam w tym, w jeździe ponad sto kilometrów na godzinę, ta wibracja generowana y, przez silnik. Jest to i niedobrze, i dobrze. Dlaczego niedobrze? Dlatego, że no, fajnie byłoby tym motocyklem jechać sto piętnaście sto dwadzieścia w trasie, ale uważam, że się nie da. Myślę, że maksymalnie takie pogodzenie właśnie tych wibracji nieprzyjemnych z, z prędkością obrotową silnika i, i z tą prędkością samego motocykla to jest około sto pięć kilometrów na godzinę, sto dziesięć licznikowy oczywiście. Natomiast dlaczego to dobrze? Bo tym sprzętem jeździ się bardzo, ale to bardzo przyjemnie, wolno. Ja zauważyłem, że nie patrząc tutaj na licznik, czerpię przyjemność z jazdy po asfalcie tym motocyklem, jadąc sześćdziesiąt na godzinę. Naprawdę sześćdziesiąt na godzinę jest to taka prędkość, podczas której ja już odbieram ten motocykl, jazdę tym motocyklem jako naprawdę dającą mi frajdę. I to jest coś niesamowitego. Przy tych przepisach, które teraz wchodzą, tych restrykcjach, tych punktach, które zostają nam na dwa lata i, i liczby tych punktów, których możemy zdobyć nawet piętnaście za jeden wyczyn, No to powiem Wam, że, że jazda przy, z przyjemnością wielką, z prędkością siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, maksymalnie nawet dziewięćdziesiąt tam, gdzie wolno, jest czymś niesamowitym i dla mnie jest to ogromny plus tego motocykla. Oczywiście wibracje jest to wada i nie próbuję tego wybielać, no ale próbuję spojrzeć na ten motocykl od, od tej e, drugiej także dobrej strony. E, No i tyle. No jeśli chodzi o asfalt, to absolutnie poprawny motocykl. Jeżeli jeździmy nim właśnie z tymi prędkościami, skrzynia biegów działa naprawdę bardzo dobrze, jak to już nas przyzwyczaiły produkcy, produkty dalekowschodnie. Nie ma z tym żadnego problemu. jedenaście litrów zbiornik. Ja jeżdżę w cyklu mieszanym, jeżdżę i po, w offroadzie, i po asfalcie. Zrobiłem jakieś dwieście kilometrów i jeszcze nie pali się rezerwa, więc wydaje mi się, że ten, że ten silnik, nawet nie wiem, ile on dokładnie pali, bo jeszcze tego nie sprawdzałem, nie musiałem tankować. No ale myślę, że w okolicach, a nie będę strzelał, między trzy, w okolicach trzech pewnie. Jak to trzysetka, taka jest, taka jest zawsze podpowiedź, że jak coś ma trzysta pojemności, to pali w okolicach trzech litrów czterysta, czterech litrów pięćset, w okolicach pięć, poniżej pięciu i tak dalej. Mm, więc tak, przechodząc do terenu, do offroadu, czyli do tego środowiska, do którego ten motocykl został absolutnie zaprojektowany. Sprzęt mnie zaskoczył, naprawdę mnie zaskoczył, on świetnie sobie daje radę, ponieważ po takim obiekcie, jakim tutaj, w jakim tutaj jesteśmy, po jakim ja jeździłem, oczywiście czasami odpychając się nogą, czasami e, próbując dogrzebać się do tego głębszego, twardszego piachu, aby opona, e, która nie jest przecież jakąś bardzo, bardzo offroadową, ona jest taka pół na pół, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ja widziałbym w ogóle ten motocykl na oponach Pirelli M T dwadzieścia jeden, które są takie dziewięćdziesiąt offroad i dziesięć procent asfalt, one bardzo pasują do tego motocykla, do, do jego duszy, do tego dwudziestojednocalowego koła z przodu i ym, wtedy oddałyby, oddałyby całość tego motocykla, charakteru tego motocykla. Natomiast nie mam tych opon i on naprawdę na tych oponach, które zobaczcie tutaj są, są wręcz zaklejone piaskiem, świetnie sobie radzi na piaskarni, na, na no chyba najgorszym terenie, najtrudniejszym terenie, na, po którym możemy jeździć, yy, i to jeszcze nie po płaskim, a przy podjazdach pod górę, więc mój test offroadowy ten motocykl zdał jak najbardziej. No, czego mu brakuje? No, tak jak powiedział Hubert, brakuje mu mocy. No, zresztą chłopak przyzwyczajony do stukonnego motocykla, wiadomo, że tak powie. Natomiast ten sprzęt oddaje to, co zabiera mocą, może z przyjemności jazdy i z tego poczucia bezpieczeństwa, oddaje niską masą, bo on gotowy do jazdy waży sto pięćdziesiąt osiem kilogramów i nie mam żadnego problemu, żeby za takim Hubertem na K T M siedemset dziewięćdziesiąt, wartym trzy takie Voge, o jego cenie jeszcze powiemy, żeby go bez problemu dogonić.
a nawet przegonić w trudnym terenie, bo po prostu ten motocykl prowadzi się świetnie dzięki bardzo niskiej masie. A cały czas mówimy o motocyklu, który jest absolutnie dualny. Motocyklu, którym możemy dojechać do pracy, motocyklu, którym możemy pojechać na wycieczkę. W podstawowej wersji mamy od razu tutaj bagażnik. Motocyklu, którym możemy się nawet wywrócić, ucząc się jazdy. Mamy tutaj gmole w, od razu w podstawie w cenie motocykla. No i to jest na pewno super fajne.
Gmole, o których właśnie wspomniałem, na pewno fajne są w czasie przewrotki, no i na pewno podczas turystyki, gdzie myślę, że wygodnie można oprzeć nogę w czasie jazdy, ale gdy próbujemy pokonywać zakręty tak krosowo, spróbując tę nogę wystawić tam, gdzie się ją powinno, czyli do środka i do góry, niekoniecznie smutno, tak, no przeszkadzają, bo za każdym razem kopię w ten gmol. No i tutaj wydaje mi się, że jednak lepiej byłoby po prostu się nie przewracać.
Czy jakieś problemy z tym motocyklem miałem? Tak, mam jeden i szczerze mówiąc nie mogę mu tego wybaczyć, bo trochę psuje mi przyjemność z jazdy. Jego A B S działa za bardzo. Mam tutaj przycisk, który pozwala na wyłączenie A B S-u i rzeczywiście ten A B S przed, jeszcze przed chwilą potrafiłem wyłączyć, ale już nie chce się wyłączyć ten A B S i nie umiem go wyłączyć, mimo że stosuję tę samą procedurę. Procedura jest taka, że w czasie wyłączonego silnika muszę nacisnąć ten przycisk, przytrzymać go, potem włączyć silnik, trzymając cały czas, chwilkę odpuścić i puścić ten przycisk i wtedy ten A B S zapamiętuje ustawienie off i można nim jeździć. Nie wiem, nie czytałem instrukcji, po prostu metodą prób i błędów do tego doszedłem i to działało. W tym momencie niestety już nie działa, no i mam no, taki żal do tego, do tego sprzętu, bo jednak fajnie jest zarzucić tyłem podczas jazdy w terenie, no i zresztą to też jest kwestia bezpieczeństwa, bo zjeżdżając z takiej góry nie mam pełnej kontroli nad tym motocyklem, jeżeli nie mogę zblokować, tak, zblokować tylnego koła. Motocykl ten jest tani, nie kosztuje on dużo. Dlatego też producent musiał na czymś oszczędzić i oszczędził na przykład na tym, że zamontował z przodu w reflektorze żarówki, zwykłe żarówki, a nie ledy. Natomiast kierunkowskazy mamy LEDowe. Natomiast ym, światła dzienne mamy LEDowe, postojowe mamy LEDowe, bo tu dziennych nie ma. Mamy tylną lampę, także LEDową, więc jest to bardzo fajny zabieg i widać, że na jakichś tego typu elementach oszczędzać nie trzeba. Jak mm, osiągnięto tak niską cenę? Jaką cenę? Właśnie. O tym muszę też Wam powiedzieć. Ten motocykl ma kosztować, bo on jest w tym momencie jeszcze niedostępny i ma być dostępny dopiero w przyszłym roku, dwa tysiące dwudziestym trzecim, to jest model na dwa tysiące dwudziesty trzeci, ma kosztować między dwadzieścia jeden a dwadzieścia dwa tysiące złotych. To jest taka cena, która Została zapowiedziana przez importera. Nie wiadomo, ze względu na to, co się dzieje na rynku, ze względu na, na kurs euro, jest to ciężkie do przewidzenia, natomiast to jest tego typu cena. Porównując ten motocykl z, no nie da się uniknąć tego, Hondą C R F trzysta Rally, mamy tutaj różnicę rzędu dziesięć tysięcy złotych. I Rally nie posiada w swoim wyposażeniu ani bagażnika, ani gmoli. Pytanie, czy te motocykle są porównywalne. Jeździłem oboma. C R F-ą jeździłem w zeszłym roku. No i powiem Wam, że musiałbym je postawić jedno, jeden obok drugiego, żeby powiedzieć Wam, którym z tych motocykli jeździło mi się lepiej. Na pewno tam nie miałem takich, takich pomysłów na, na problemy z tym, z tymi wibracjami silnika. Tam można było jechać trochę szybciej, ale też pamiętam, że jakaś tam melodia się kończyła przy stu dziesięciu na godzinę i z tego, co pamiętam, to opisując ten motocykl mówiłem o tym, że da się jechać w trasie sto dziesięć, więc tutaj różnica między sto dziesięć, sto pięć, sto piętnaście, sto, sto to nie ma żadnej, żadnej wielkiej różnicy. Chciałbym się przejechać jednym i drugim w tym samym czasie, synchronicznie, zabrać Hondę i, i Voge'a trzysta Rally na właśnie ten obiekt na przykład i zobaczyć, jak mi się jeździ, i wtedy będę mógł powiedzieć rzeczywiście, jakie są różnice między tymi motocyklami, bo wybaczcie mi coś, co testowałem rok temu, bo to dokładnie był październik ubiegłego roku, i coś, co, co testuję teraz, jest dla mnie nieporównywalne. Są to niuanse, są to rzeczy, które po prostu trzeba postawić obok siebie i wtedy wyciągnąć wnioski, więc wybaczcie, ale bezpośrednio nie mogę porównywać. Jedno, co mogę porównać, to to, to że ten motocykl, zarówno jak Honda, daje mi naprawdę mnóstwo frajdy, szczególnie w, podczas jazdy w terenie. Nie jest czerwony, bo czerwonych motocykli jakoś nie bardzo lubię i czerwone motocykle nie trafiają do mojego serca, choć Triumpha przecież czerwonego miałem. Wygląda obłędnie jak dla mnie. Jeszcze obłędniej wygląda wersja, którą widziałem na rynku niemieckim na targach Intermot, która ma zamiast tutaj czarnych żółte wstawki i też te żółto-czarne koła. Wygląd tego motocykla jest naprawdę świetny, z tym jeszcze wysoko poprowadzonym błotnikiem. No i cóż, nie powiedziałem jeszcze o zawieszeniu właściwie nic, bo już chciałem kończyć. Zawieszenie raz mi dobiło, to się przyznaję, ale zamknęło się wtedy, kiedy wjechałem w naprawdę ostrą wyrwę, kompletnie przed nią nie hamując, i to był dół idealny na moje koło, więc ten motocykl chyba każdy by się tam zamknął, każde zawieszenie by się zamknęło i to był jeden, jedyny raz, kiedy, kiedy zawias mi się zamknął podczas jazdy tym motocyklem. Tutaj, podczas podjazdów, zjazdów, jazdy po piachach, jazdy po torze enduro, nie miałem niczego takiego i za zawieszenie dałbym temu motocyklowi naprawdę dużo, bo przypomnijmy, no jest to, albo ustalmy to, jest to motocykl offroadowy albo motocykl adventure tak naprawdę pierwszego kroku dla osób, które chcą się nauczyć jazdy motocyklem może później mocniejszym, może później droższym. Dysponują teraz w tym momencie budżetem na nowy motocykl, który mogą wziąć leasing, na który mogą wziąć kredyt rzędu właśnie dwudziestu kilku tysięcy złotych. Nie chcą wydawać ponad trzydziestu, czterdziestu czy pięćdziesięciu tysięcy, biorąc pod uwagę konkurencję i sześćsetki konkurencji na przykład. No wiadomo, że to są zupełnie inne motocykle, ale no ten motocykl jest tani, ten motocykl po prostu jest tani i przez ten pryzmat ceny trzeba też na niego patrzeć, że daje absolutnie dużo w porównaniu do tego, ile trzeba za niego zapłacić. No i taką klamerką myślę, że chciałbym zakończyć moją wypowiedź. Dziękuję bardzo, subskrybujcie nasz kanał, bierzcie Voge do testów, jeździjcie też chińskimi motocyklami, dajcie im szansę, bo nie tylko markowe, nazwijmy to, sprzęty potrafią robić świetną robotę, co myślę udowodnił właśnie ten mały Chińczyk. Pozdrawiam serdecznie, Michał Brzozowski, motovoyager kropka p l. Cześć!